Siema, z tej strony Rips i witam was w kolejnym rankedzie.
Bezszelestnie.
I, i widzieliście place'a z innej gry Zedem. Tak, bo, bo tamtej nie nagrywałem. Pyk, wsiadł taki place, myślę, kurde, następną muszę nagrać. What the fuck is the trash thinking he is doing?
Ej, wypierdalaj, co? Wypierdalaj, bo co, bo ci nie oddam, tak? Tego cwania jest, wypierdalaj.
Awka B! Ignite! Pierwsza krew! Uhuhu. Biłem awka, dobra. Ja idę w drugą stronę. Czekaj, ale ta typeczka to co ona myśli, że ona sobie tu będzie robić? Ona myśli, że co? O, pizdu, nie, ziomek, nie. Dobra, ja się wyhealuję. On mnie nie zabije. No następną dzidę też nie powinien mnie zajebać. Właśnie, dlatego...
Wypierdalaj.
Ej, wypierdalaj, ej. <laughs> Zabiliśmy awka teraz. Ja wiem, ja wiem. No on się przecież prosił, tak? On się prosił. Się prosił i dostał, ziomek. Na początku, o Boże. Nie, nie sądziłem. Dawaj, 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 dawaj. I myk! Co ty mi to połkujesz, ziomek? On nie ma many, co mi może zrobić? Co mi może zrobić? On mi może po dupce podrapać, ziomek. Ja tu wszystko farmię. Wszystko farmię. Pantheon coming top. No to zapraszam, ziomuś. Zapraszam, ziomek. Dobra, teraz go mogę zabić. Jeżeli trafię z combo. Ja muszę trafić z combo. Tak mi się przynajmniej zdaje.
Staw czoła cieniom.
Elo, ziomek, dlatego tak ja go po prostu deletuję. Ja po prostu go usuwam. O to chodzi. Dobra, chodź, chodź, Tuxin, dawaj. Puszujemy wieżę. Stop suck, you piece of shit. O, koleś mnie obraża. Koleś mówi, żebym przestał ssać, ale... Ale co ja ssę? O kurwa. Pierdolę, kurde. Troszeczkę mnie ten try zbejtował i brak energii, no. O nie, jak to nie trafiłem?
Przeciwnik pokonany.
Mm, dobra. Ekstra ziomek! On nawet zrobił combo z tarczą i tak mu to ten nie wystarczyło. Po prostu zjebał, o to chodzi. Patrz, ziomek, patrz jaki disrespect!
Bitch, teleportuj się tam. Why you suck so much? Ziomek, na razie to ty siesz pałę. Masz połowę farmy, ale kurwa, ziomuś!
Jestem dżunglerem, ja tu gankuję.
Halo? Dobra. Why you suck so much? Ale co? Przecież to nie Xin teraz suck so much, tylko ja.
Patrz jaki kurwa szwagier. Popatrz, jaka Francja.
Mmm, ekstra! K S, bitch! Uhuhu. Dobra, report rice, stay in bronze, patrz. Patrzcie. Patrzcie, patrz w ogóle, co on zrobił. Dlaczego on tak pisze?
Oh, look at the cleanse, look at the moves! What was that?
Uuu, nie trafiłeś! Panteon też nie trafił, bo przyszedł właśnie na ganka, ziomek. Dobra, dawaj go. No ale... Uuu, czy to był K S Boga? Jelo, na chillku. Rankedy to muszą być na chillku, inaczej to nie działa.
Wypierdalaj.
Ty. Szwagier, kurwa. Ja cię pierdolnę. Nie, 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 nie. Patrzcie, <laughs> co, on, co oni robią? Co to ma być? No ale chodź, no zbajtuj tu, zbajtuj tu. Dobra, musimy teraz sultować, kiedy on rzuci nam stuna. Dobra, także to było na tyle. Mam nadzieję, że Ranked się podobał. Życzę miłego dnia. No i cześć.
My crew is all fired up. Y'all better just wise up. Everybody getting sized up. Before we all rise up.